Witam Państwa bardzo serdecznie na, w drugim dniu festiwalu Architektura Szachów. Dzisiaj Mistrzostwa Wielkopolski Juniorów i Młodzików w szachach błyskawicznych oraz iluminację Open Blitz. Witam bardzo serdecznie prezesa Wielkopolskiego Związku Szachowego, pana Szymona Pieczewskiego oraz gospodarza naszego, czyli z Politechniki Poznańskiej, pana doktora Artura Nawrockiego. I oddaję głos panu prezesowi.
Dziękuję bardzo, panie Macieju. Kochani, dzisiaj Blitz. W sumie to chyba najbardziej rozrywkowa i najprzyjemniejsza wersja szachów. Każdy z szachistów uwielbia grać Blitza czy różnych tam odmian, ale Blitz jest rzeczywiście najbardziej przyjemny. Także życzę Wam wiele radości z dzisiejszego turnieju, no i sukcesu. Oczywiście niech wygra najlepszy, a panu doktorowi Arturowi dziękuję za te wspaniałe miejsce, Politechnika Poznańska. Także myślę, że lepszej sali sobie nie mogliśmy wymarzyć. Myślę, że ta współpraca, tak jak wczoraj mówiliśmy, będziemy ciągnąć.